Siemano ławica, witajcie w kolejnym filmie i od razu podkreślę, żeby was nie zmyliło to, że jesteśmy u mnie w mieszkaniu, bo dzisiaj będziemy również łowić okonie na spinning nad wodą. Ale przed tym jak trafimy nad wodę, to mam tutaj paczkę z Temu, e, którą otworzymy sobie na filmie. No niekoniecznie, nie otworzymy sobie jej, bo już ją wcześniej otworzyłem, nie wytrzymałem, jest to mnóstwo ciekawych rzeczy, ale wam je zaprezentuję i ogólnie ten film będzie po prostu testem akcesoriów wędkarskich z Temu, czyli sklepu internetowego, który ma naprawdę dobre ceny i różne rzeczy, nie tylko wędkarskie, ale dzisiaj właśnie skupimy się na tych wędkarskich. Także mamy tutaj e, na początek pudełeczko za takie pieniążki, jakie wam się tu wyświetlają. Następnie mamy tutaj kołowrotek. Kołowrotek, którego jestem bardzo ciekawy. Chciałbym podkreślić, że ten kołowrotek jest malutki i podepniemy sobie go pod wędkę okoniową, którą mam w drugiej przesyłce od Temu. Także będziemy łowić na sprzęt z Temu, dokładnie od przynęt po wędki, po kołowrotki. E, także naprawdę w całość praktycznie tego sprzętu będzie dzisiaj z Temu. E, warto też wejść tutaj i zeskanować ten kod Q R, ponieważ on tutaj przyniesie Was na stronę internetową Temu, gdzie znajdziecie wszystkie produkty, o których dzisiaj będę opowiadał i łowił na nie. A przy okazji wtrącę, że jak nigdy nie zakładaliście konta na Temu i nie robiliście tam na tej platformie zakupów, to macie szansę nawet na rabat minus dziewięćdziesiąt procent, czyli to, co nabyłem za czterysta złotych, możecie nawet nabyć minus dziewięćdziesiąt procent taniej. Mniej więcej te wszystkie produkty, które Wam pokażę, były o wartości czterysta złotych. Lecimy dalej. To są przynęty, e, takie imitujące ukleje. No, wyglądają ciekawie, e, i również są tanie mega, także warto patrzeć na te ceny, co się Wam wyświetlają. E, tutaj mamy z kolei jerki, ale to już na sezon szczupakowy. No niestety teraz w Polsce nie wolno łowić na jerki i czekamy, aż sezon szczupakowy się zacznie, ale z chęcią wtedy je przetestuję, zwłaszcza że są z głośną grzechotką. Ło, daję po uszach. Dobra, i co my tu mamy? Dalej, główki jigowe, no takie cięższe, koło pięć do sześciu gram, z hakiem trzy przez zero, spoczko. A tutaj kolejne główki, ale tym razem z dużo mniejszym hakiem oraz zdecydowanie mniejszą gramaturą, czyli takie tematy okoniowo-pstrągowe. I dalej mamy co w paczuszce od Temu? Oczywiście kajtechy. I to są kajtechy, na które dzisiaj będziemy łowić. Oczywiście nieoryginalne, aczkolwiek no, wyglądają jak oryginalne i pewnie będą łowić ryby, albo nie wiadomo w sumie, zaraz się przekonamy, czyli jutro, jak <laughs> zabiorę je nad wodę. Ale wyglądają fajnie, te kolory są bardzo intensywne, jaskrawe. No i tutaj kolejne główki jigowe, no wiadomo, główek jigowych nigdy za wiele. Potestujemy, zobaczymy. A tu są kajtechy, tylko że większe. Także wybrałem sobie te kajtechy, bo lubię łowić na tego typu przynęty. No dobrze, ale przejdźmy teraz do najciekawszej rzeczy, jaką jest wędka. To jest wędka, która ma nietypową budowę jak na europejskie standardy. Zobaczcie sami, zaraz ją sobie tutaj otworzymy. Fajny czarno-zielony pokrowiec. Wędka z zielonymi omotkami. No co prawda można powiedzieć uchwyt S K, no to w wielu wędziskach okoniowych w Polsce się trafia, w sklepach wędkarskich, ale zobaczcie na ten element drugiej sekcji.
czyli na element szczytowy, jest bardzo nietypowy. Dodatkowo wędka w fikuśnych takich kolorach, bo tutaj zielone emotki, a dalej czerwone i do tego jak łączymy jedną sekcję z drugą, to zwróćcie uwagę na to, że nie pierwszy element wchodzi do drugiego, tylko drugi do pierwszego, czyli tak na odwrót. No nie spotkałem się z taką wędką, którą ma taką konstrukcję. Będzie ciekawie, jutro się przekonamy, jak zabierzemy ten sprzęt nad wodę. Wydaje mi się, że wędka no na pierwszy rzut oka, na sucho prezentuje się nieźle i że nad wodą powinna sobie poradzić. Jest to wędzisko o parametrach metr osiemdziesiąt od dwóch do ośmiu gramów, ale wydaje mi się, że jest na tyle delikatna, że na te polskie okonie będzie naprawdę sztos kijek. Także oczywiście zachęcam Was jeszcze raz do przejścia na stronę Temu z mojego tam linku, który podam Wam w opisie, albo zeskanując właśnie kod wspomniany. Macie naprawdę szansę na wielkie rabaty i dodatkowo wyrwanie towaru wędkarskiego w naprawdę dobrych pieniądzach. A teraz już zacznijmy film nad wodą, czyli z serca tak naprawdę naszego hobby. Dzień dobry, witam ponownie. Już jesteśmy nad wodą, a mianowicie nad rzeką Radomką w jej spokojniejszym biegu. Takie można powiedzieć tutaj jest rozlewisko. Także spróbujemy tutaj połowić okonie na nowy sprzęt z Temu. Fire Phoenix to jest wędeczka, której będę używał i kołowrotek, o którym też wspomniałem wczoraj. Jestem bardzo ciekawy tego sprzętu. Dodatkowo mamy jeszcze na przynętę założonego tego kajtecha z Temu, także zobaczymy. No tak jak mu się przyjrzałem bardziej, to nie jest taki typowy kajtech, troszeczkę ma inny kształt, jest bardziej krępy. Trzymajcie kciuki i zaczynamy wędkowanie. Pierwszy raz tu jestem, zobaczymy. Już widziałem jakieś spławy ryb, jakieś pogonienie drapieżnika. Ostatnio na trociach zapomniałem podbieraka, ale teraz go mam. No ładuje się kijek już ładnie. Dodam, że mam tylko gramową e, główeczkę. Ciekawe. Słyszałem, że tu jest dużo okoni, natomiast nie są one jakieś spektakularnie wielkie, ale idzie się pobawić. Natomiast widzę, że ta szczytóweczka jest miękka i że być może dzięki temu będzie łatwiej te brania zauważyć. Dodatkowo jest dzisiaj flauta, bo jestem z samego rana. Jeszcze wiatr się nie rozhulał. Tam później coś koło dziesiątej, jedenastej będzie wiało. Akurat do tej godziny mam czas. Tak to wygląda. Więc takie dwie, trzy godzinki łowienia dzisiaj będą jak najbardziej. O, i tutaj przejdziemy na kolejne miejsce. Jest pierwsza rybka. Mamy okonka. Tak myślałem, że to się w końcu musi stać. <laughs> I mamy okonia na wędkę z Temu. Spoko, wyczuwalne było branie. Jak widzicie, zacząłem w tempo. Mamy pierwszą rybeczkę. No i zobaczcie, w trzecim rzucie faktycznie melduje się okoń na tego kajteczka w naturalnym kolorze.
No jak na kijek metr osiemdziesiąt i główkę jeden grama, to spoko się ładuje. O, tam jak pogoniło coś. Drobnicę, nie wiem, czy widzieliście. Ale co wam mogę powiedzieć, że na pewno dużo bardziej podoba mi się wędka niż kołowrotek. Kołowrotek to nie jest Shimano, ale oczywiście też można nim kręcić. No i wizualnie prezentuje się, kurczę, jak Daiwa, bym powiedział. Bardzo mi przypomina kołowrotki Daiwy. Ale spoko. Jak za te pieniądze co jest wart, to myślę też jest tego wart. Powiem tak, nie dość, że mi wpadła wędka do wody, bo troszeczkę źle przyczepiłem sekcję, to zobaczcie, co się jeszcze stało. Stało się to, że złapałem rybę. I to jest płoć podczepiona. Boże. No nic, czyli przynęty z Temu są bardzo łowne, wypuszczamy płoteczkę. Czyli co mamy już okonia, płoć, także naprawdę jest grubo. Czas na zmianę koloru przynęty, z racji tego, że okonie jakoś na ten naturalny szalenie nie biją, a widzę, że są w wodzie, bo podskubują co jakiś czas, to po prostu czas sięgnąć po pudełko i wybrać jakąś lepszą. Jest okoń. W końcu mamy drugiego. Czy będzie większy? Raczej nie. Ale płynie do nas. <laughs> Także witamy go w klubie. Trafi do drugiego. Wow. No i zobaczcie, zmieniłem kolor i się pojawiło kolejne branie i kolejny okoń. Brania są wyczuwalne na tym kijku. Też daleko się idzie rzucić, także no spoko, spoko. Co prawda nie będę zachwalał tego jakoś sprzętu super, no bo po prostu pierwszy raz go mam nad wodą, tak? On wymaga użytkowania przez pół roku, rok czasu, a nie przez jeden dzień, żeby wystawiać o nim jakąś szaloną opinię. Ale mimo wszystko myślę, że jakieś tam słowa, pierwsze wrażenia to mogę wam powiedzieć. Powiem wam, że jak wróciłem ze Szwecji, to tak troszeczkę musiałem odpocząć od tego łowienia ryb. Mimo że nie złowiłem tam zbyt dużo okoni, nie wyłowiłem się, to jednak no, trafiłem dwa okonie czterdzieści plus i to takie, wiecie, tutaj w Polsce nie mam zbytnio szans, żeby złowić takiego. Mój największy okoń w Polsce to ma trzydzieści dziewięć centymetrów. No niestety takie łowiska mam w pobliżu, że tych większych okoni zbytnio często to się nie widzi, nie meldują się. Aczkolwiek no w tym sezonie jest taki cel, żeby złowić jednak tą czterdziestkę z Polski. Co prawda co roku tak sobie stawiam tą poprzeczkę wysoko, ale no w tym roku ma, będę miał troszeczkę więcej czasu, tak jak wspominałem wam, na łowienie ryb, prawdopodobnie tak będzie, więc będę miał też i większe prawdopodobieństwo, bo im częściej nad wodą, tym jest większa szansa, że złowicie to, co chcecie, tak? Na przykład traficie na, polujecie na przykład całe życie na klenia sześćdziesiąt plus, no i wiadomo, że jak będziecie więc dwa razy więcej na rybach w roku, to macie szansę go trafić. Większe, praktycznie dwukrotnie szanse niż jak rok temu, tak? Po prostu czas to ryba, jak to się mówi. A ilość to jest chyba najważniejsza statystyka. Ilość po prostu wypadów nad wodą.
Ajajaj, miałem szczupaka i niestety obciął mi przynętę, ale branie było naprawdę mocne. Kurczę, szkoda, bo miałem dobrą przynętę, fajnie pracowała. I tego dnia już się nic nie wydarzyło, także dogrywam narrację. Kolejnego dnia wybrałem się na zupełnie inny odcinek tej rzeki i tam chciałem, żeby coś większego wygięło tego kija z Temu, żeby sprawdzić go i przetestować na większej rybie. No ale to, co się wydarzyło, w ogóle jakiekolwiek moje oczekiwania przerosło. Zobaczcie sami. Jest. Mamy rybkę. Jest nią okonek. Zmieniłem miejsce, tak jak mówię, mamy drugi dzień, nowy odcinek rzeki i tym razem melduje się okoniasty. Również na tego kajtka, ala kajtka, to tak cały czas będę <laughs> nazywał, na gramowej główeczce i taki okonek. Nieduże, bo nieduże, ale polskie. <laughs> A nie szwedzkie, dobra, spadówka. I o dziwo, że jest niedziela, to się trochę dziwię, bo nie ma wędkarzy nad wodą. A jak widzicie, jakiś okonek się zameldował, dosłownie w pierwszych rzutach. Tutaj też jest taki spokojniejszy odcinek rzeki. Też mogą być rybki, znaczy mogą, już widzicie, że są. A tutaj akurat nie jest głęboko, gdzie łowię teraz. No zobaczymy, może się trafi jeszcze jakiś większy na film. Jest ryba i to ładna. Ciekawe co to. Może być szczupak. O, i jest duża. Oj, chyba nie będzie szczupak. Coś idzie. No jak szczupak to potężny. Powiem wam. Tylko żeby to zobaczyć. Ale chyba szczupak. Oj, wielki. Jaki szczupak. Ło, ho, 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 ho. Potężny szczupak. Na ultralighta. Jaki wielki. Potężny.
To nie wiem, czy to nie jest największy szczupak w moim życiu. Ja pierdyle. Wow. Ale potężny. No słuchajcie, to jest osiemdziesiąt pięć na spokojnie. Ale jaki gruby, jaki on jest wypasiony, to po prostu brak mi słów. I to jest taka wisienka na torcie tych testów wędki z Temu. Jak widzicie, nawet taką rybę jesteście w stanie wyciągnąć. No spokojnie osiemdziesiąt pięć, ale nadal nie mogę się zachwycić tym, jaki on jest gruby. No ale on ma okres ochronny, naprawdę go przetrzymałem i tak, więc trzeba go wypuścić. Przepiękna, przecudowna ryba. Zmykaj, stary. Wziąłbyś w grudniu, a nie w styczniu. Tyle ci powiem. Trochę ci przytrzymałem, ale widzę, że dasz radę. Okej, przepięknie. Co ja mogę powiedzieć? Przepiękny koniec tego odcinka. Trafiła się ryba, o której nawet mi się nie śniło, że mogę ją dzisiaj złowić. Szczupak osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, no teraz wy wiecie już, ja jeszcze nie wiem, pojadę do domu i sobie go zmierzę. Też ustawiłem tak statyw do pewnego momentu, gdzie ten szczupak sięgał, jak go mierzyłem, także i za, na, na podstawie statywu i na podstawie tego oznaczenia na wędce, które zrobiłem, zmierzę sobie tą rybę. Ja wiem, że jest w okresie ochronnym, no ale na taką małą przynętę, na taki delikatny zestaw, no to po prostu cieszy, bo wyzwanie w ogóle taką rybę wyholować jeszcze z dzikiej rzeki, a nie z jakiegoś stawu hodowanego. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, że jeśli macie ochotę wiedzieć, gdzie łowię na filmach, to warto wspierać mój kanał. To raz, że przyczyni się do mojego szybszego rozwoju, czyli kupienia aparatu, o którym marzę, Sony A siedem cztery. To dwa, że będziecie mogli wiedzieć, gdzie łowię, tak? Dwie pieczenie na jednym ogniu. Wilk syty i owca cała, ja to tak nazywam. Dobrze, <laughs> dzięki wielkie, do zobaczenia i połamania kija. Sayonara.